Hej, witam Was serdecznie i dziś mam okazję Was zaprosić na test odpowiedników znanych markowych perfum. Firma Angelove wysłała mi tutaj kilka, mogłam sobie wybrać flakoników i jest to współpraca. Mogłam sobie wybrać właśnie kilka tutaj flakoników, które oczywiście razem przetestujemy, ale postaram się, żeby moja opinia była jak najbardziej wiarygodna i rzetelna. I otworzymy sobie, pokażę Wam, co sobie wybrałam. Firma działa od dwa tysiące osiemnastego roku, chociaż wydaje mi się, że miałam kiedyś już okazję testować te perfumki, jak chodziłam do szkoły policealnej i tutaj tak ładnie zapakowane w folię bąbelkową to jest. Tak to wygląda w środku i sobie oczywiście je wyciągniemy, zaraz Wam wszystko pokażę. Wygląda ta ulotka, możecie tutaj sobie przeczytać i wybrać, jaki zapach Wam odpowiada lub odpowiednik jakiegoś Waszego ulubionego zapachu. Albo na przykład chcecie sobie przetestować jakiś zapach, ale jest za drogi, więc najpierw sobie możecie zamówić odpowiednik oczywiście. Ja wybrałam sobie cztery właśnie zapachy, ale zaraz Wam pokażę, jakich perfum są to odpowiedniki, ponieważ wybrałam odpowiedniki takich perfum, które posiadam w domu, które mam w oryginale. Wiecie, że ja lubię oryginały też, natomiast do pracy na przykład szkoda mi zawsze używać oryginałów, zawsze się psikam jakimiś też arabskimi perfumami, odpowiednikami. Raczej oszczędzam, oszczędnie używam te oryginały, więc często też używam właśnie odpowiedników. Zapachy, które ja wybrałam, są w pojemności trzydzieści mililitrów i wszystkie zapachy to są wody perfumowane. W ogóle fajne jest to logo ładne, taki anioł siedzący na półksiężycu. Ładnie to wygląda, tak wiecie, niecodziennie. Ten kartonik jest też taki przyjemny w dotyku. Nie jest taki zwykły, wiecie, papierowy karton, tylko taki raczej śliski. No ale już otworzymy. Jest to dwadzieścia dziewięć numer. I tak wygląda flakonik. Powiem Wam, że bardzo ładny, całkiem taki jest foremny, w ogóle przyjemnie się go trzyma w ręce, tak wiecie, fajnie w ręce, w dłoni leży i tak wygląda. Oczywiście tutaj też jest nadrukowany właśnie ten anioł siedzący na półksiężycu, a tutaj z tyłu mamy oczywiście nazwę firmy, numer, który zamawiamy i oczywiście skład tego zapachu. I pierwszy odpowiednik, jaki wybrałam, to jest odpowiednik wody toaletowej Moschino I Love Love. Natomiast ta woda toaletowa jest niestety strasznie nietrwała. Jest też dość droga, więc oczywiście wykończę to, ale chyba nie będę kupować następnej i może skuszę się na właśnie odpowiednik. I przetestujemy sobie, jak pachnie. Na jedną rękę tutaj sobie popsikam właśnie odpowiednik, a na prawą popsikam oryginał. Powiem Wam, że całkiem ma przyjemny ten atomizer, to lepszy nawet niż to, tak lekko się tego używa. Przyjemnie się psika. Powiem Wam, że na ten moment są nie do odróżnienia.
Ten się tak trochę lżej roz-, rozchodzi. Ten czuć trochę mocniej, tak jak taką landrynkę. No i też z tego, może dlatego, że to jest właśnie woda toaletowa, bardziej czuć alkohol. Z tego praktycznie wcale. I jest to ładny zapach, trochę inaczej się rozchodzi, ale no ja bym chyba pomyliła na ulicy, jakby wiecie, ktoś obok mnie przeszedł i akurat tym zapachem pachniał. Jeszcze sobie przetestuję i na pewno do Was wrócę z opinią swoją ostateczną. Przeczytam Wam, jakie to ma nuty. Kategoria zapachowa: cytrusowe, kwiatowe, owocowe. Nuty głowy pomarańcza, czerwona porzeczka, cytryna, grejpfrut, nuty serca, liść cynamonu, konwalia, róża herbaciana, seed, nuty bazy piżmo, cedr, drzewo tanaka. I jest to zapach na porę roku letnią i sugerowane użycie jest to zapach na dzień. I mi się wydaje, że jest tu idealnie opisane, nic więcej nie trzeba dodawać. Natomiast w moim odczuciu jest to trochę słodsze niż właśnie te I Love Love od Moschino, natomiast mi też jak najbardziej odpowiada. Następny odpowiednik, który wybrałam, to jest to numer sto pięćdziesiąt trzy i jest to odpowiednik Calvin Klein Into You i zaraz sobie przetestujemy. I te wszystkie flakoniki wyglądają tak samo, natomiast ten ma trochę tą wodę perfumowaną taką bardziej żółtawą. To pewnie w zależności od składników. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, oczywiście wszystko Wam też postaram się napisać pod poszczególnymi, wiecie, odpowiednikami. Te trzydziestomililitrowe perfumki kosztują dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w regularnej cenie, a pięćdziesiąt mililitrów trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale w tym momencie testujemy właśnie odpowiednik Calvin Klein Into You. I postaram się popsikać może na ten kartonik. Ale tak jak już roztacza się to w powietrzu, to faktycznie czuję tę nutę Calvin Klein Into You. I moim zdaniem to jest jeszcze bardziej zbliżone do oryginału niż właśnie ten zapach, który Wam przed chwilą pokazywałam. Tak lżej się rozchodzi, mniej agresywnie, żeby jeszcze potwierdzić swoje słowa, to oczywiście przetestujemy jeszcze oryginał. I do tego celu użyję kartonika właśnie z Moschino, bo wcześniej psikałam na ręce. I to musimy trochę poczekać, bo to jest woda toaletowa, a to perfumowana. I mimo tego, że są to wiecie, odpowiedniki, to jednak mm, to jest woda perfumowana i czuć te różnice, że to są jednak właśnie wody perfumowane, a tamte toaletowe, więc muszę trochę poczekać, bo no na razie czuję alkohol.
Ale no, jest to praktycznie identyczny zapach. Myślę, że dla mnie nie do odróżnienia jak tamten. Może minimalnie bym się jeszcze zastanowiła i może bym jeszcze zgadła, który to oryginał, a który to zamiennik. Tak tutaj totalnie bym nie zgadła. Dwa pachną dokładnie, prawie, praktycznie tak samo. Numerek sto pięćdziesiąt trzy, czyli odpowiednik właśnie tego Calvin Klein Into You. Ja czytam te wszystkie nuty zapachowe, oni mają je wypisane na stronie, jest w ogóle bardzo przejrzyste, można sobie wszystko wyczytać. I Angelove, kategoria cytrusowe, kwiatowe, owocowe, nuty głowy. Sycylijska bergamotka, różowy grejpfrut, liść czerwonej porzeczki, nuty serca, orchidea i kaktus, nuty bazy, bursztyn, czerwony cedr i wanilia. Pora roku jest to zapach na wiosnę i lato, chociaż moim zdaniem spokojnie cały rok można go używać bez problemu. I sugerowane użycie na dzień. No bardziej jest to dzienny niż wieczorowy zapach, ale moim zdaniem jak najbardziej można się psikać nim cały rok. I numer trzydzieści siedem to jest odpowiednik zapachu od Dolce Gabbana L'Impératrice i też je oczywiście sobie tutaj zaraz przetestujemy. Pozwólcie, że najpierw powącham oryginał. Ostatnio jest to jeden z moich ulubionych zapachów i w tym momencie najczęściej go używam. Chociaż przez długi czas też stał w szafce i po prostu w ogóle o nim zapomniałam. No jest to piękny zapach, wydaje mi się, że na tę porę roku idealny. Natomiast zaraz zobaczymy, jak ma się do niego odpowiednik. I też jest to ładny zapach, natomiast właśnie rozchodzi się trochę inaczej. Ale po chwili coraz bardziej czuć ten taki, taką oryginalną woń tego od Dolce Gabbana oryginału. Muszę sobie go jeszcze trochę przetestować, bo na początku trochę inaczej, trochę inaczej ten zapach czuć, natomiast po chwili coraz bardziej zaczyna ten oryginał przypominać. Jeszcze sobie oczywiście je przetestuję i potem do Was wrócę z moją ostateczną opinią. Ale jak teraz trochę poczekałam, to też po prostu jakby ktoś mi dał do powąchania, to, to miałabym zamknięte oczy, to powiedziałabym, że to jest Dolce Gabbana L'Impératrice od razu. Nie powiedziałabym tak, ale tak po chwili, minucie, dwóch. No, naprawdę jest to podobne. Oczywiście te zapachy nie są takie same, one mają być ich odpowiednikami. Kategoria zapachowa tego flakoniku, czyli odpowiednika L'Impératrice od Dolce Gabbana. Kategoria zapachowa kwiatowe, owocowe i świeże, nuty głowy różowy pieprz, kiwi i rabarbar, nuty serca jaśmin, cyklamen i arbuz, nuty bazy piżmo, drzewo sandałowe i drzewo cytrynowe. Pora roku wiosna, lato, jak najbardziej i sugerowane użycie na dzień. Natomiast ja tu najbardziej wyczuwam właśnie chyba ten różowy pieprz i piżmo w tym momencie. Koniec przetestujemy sobie najcięższy zapach z tych, które sobie wybrałam. Jest to odpowiednik Lancome od La Vie est Belle.
I tak wygląda, też jest taki trochę bardziej żółtawy. Pięknie pachnie. Ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym sobie tego nie porównała. Od razu właśnie przywodzi na myśl ten zapach. To nie jest takie, że trzeba się doszukiwać tego zapachu, tylko od razu jak psikniecie, dwadzieścia sekund poczekacie, to od razu czuć, że to jest właśnie odpowiednik dokładnie tego zapachu. Nie musicie się, wiecie, zagłębiać i doszukiwać. I też jest ładny, natomiast w moim odczuciu te La Vie est Belle to rozchodzi się po prostu delikatniej. Zobaczymy jeszcze jak z trwałością. Oczywiście mogą mieć trochę krótszą trwałość, ale też z racji tego, że są tańsze, można się też częściej nimi dopsikać i nie jest aż tak szkoda tych perfum. Jeszcze spróbuję do Was wrócić później, potestuję sobie chwilę te perfumy. Też jest moja mama w domu, więc też ją zachęcę do właśnie przetestowania tych perfum. Zobaczymy, jaką ona będzie miała opinię. sto dwadzieścia sześć, czyli odpowiednik zapachu La Vie est Belle od Lancome. Kategoria zapachowa kwiatowe, orientalne, owocowe, nuty głowy czarna porzeczka, gruszka, nuty serca irys, jaśmin, kwiat pomarańczy, nuty bazy paczula, fasolka tonka, wanilia i pralina. Pora roku jesień, zima. Mi się wydaje, że to można używać cały rok, ale raczej na wieczór. Tutaj sugerowane użycie to jest na dzień, na wieczór. Moim zdaniem na przykład latem i wiosną raczej na wieczór, a jesienią i zimą można używać moim zdaniem tego cały dzień. Jak wiecie, ja dość sporo odpowiedników przetestowałam, jedne mi pasowały bardziej, drugie mniej, natomiast te myślę, że na pewno w mojej topce wylądują. I z tego co wiem, to też mają program lojalnościowy za sto dwadzieścia punktów. Możecie za jeden grosz sobie właśnie taki flakonik odebrać. Oczywiście stronę Wam dam tutaj w opisie filmu i może też tutaj postaram się napisać. Jeszcze jest fajne dla mnie, na przykład właśnie w tej firmie, jedna z Was ostatnio mi napisała, że nie ma już jednych z moich ulubionych perfum, które używałam i bardzo je lubiłam, od Lancome La Vie est Belle L'Eclat. A natomiast właśnie na tej stronie można odpowiednik sobie tych perfum zamówić i na pewno prędzej czy później sobie właśnie ich odpowiednik zamówię i przetestuję oczywiście. Witam Was wieczorem i chciałam Wam dać relację z testu. Do testu dołączyła moja mama i sąsiadka. I mi, jak i sąsiadce najbardziej podobał się zapach, najbardziej przypadł nam do gustu zamiennik od numerek trzydzieści siedem. Moja sąsiadka właśnie też lubi się w takich różanych zapachach, takich bardziej owocowych.
I ten jest taki właśnie słodko-owocowy, tak mi się kojarzy, kwiatowo jednocześnie ten zapach. I ten ja z moją sąsiadką stawiamy w tym momencie na pierwszym miejscu, natomiast moja mama upodobała sobie, bo też lubi właśnie Calvin Klein Into You. To jest jej ukochany zapach i też będzie na pewno go używać. Oczywiście postawię na półce i będzie razem ze mną testować. Pewnie prędzej czy później te zapachy pojawią się w denku. Natomiast na trzecim miejscu w tym momencie, albo na równi właśnie z tym Calvin Klein, postawiłabym Moschino I Love Love, a na ostatnim właśnie sto dwadzieścia sześć, czyli odpowiednik La Vie est Belle od Lancome. Na tę porę roku może jest po prostu dość ciężki, nie każdemu będzie pasował i jest też to zapach taki oryginalny, taki nietypowy, trochę inny niż te, które Wam wcześniej pokazałam. No, nie każdy po prostu się z nim polubi, dlatego w tym momencie najrzadziej będziemy raczej go używać, natomiast może na jesień częściej albo na wieczór, bo testowaliśmy go, wiecie, głównie w ciągu dnia, teraz już jest wieczór, no to psikałam się tak około trzynastej tym zapachem, teraz jest około godziny dwudziestej i co prawda dopsikałam się tak po czterech godzinach około raz, ale w tym momencie dalej na skórze i na ubraniu wyczuwam ten zapach, więc jak najbardziej jestem zadowolona. Zachęcam Was też do wejścia na stronę internetową, może coś dla siebie też wypatrzycie, na przykład będzie tam jakiś zamiennik perfum, których już nie produkują chociażby. Ja dziękuję bardzo za docenienie firmie Angelove, mojej małej twórczości i dajcie znać, czy kiedyś używaliście perfum odpowiedników właśnie tej firmy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam miłego dnia i do następnego filmu. Pa!